Kärringboda. Okej. Mm.
Płyniemy.
Mm. Oj, oj, oj. Okej. Mm.
Gotowa? Dzień dobry. Znajdujemy się pod miejscowością Nynäshamn na jednej z półwyspów i będziemy sobie pływać pomiędzy wyspami. Jest jeden mały problem. Tutaj tego tak akurat nie czuć, ale wieje jak cholera. W związku z czym już wiemy, że będzie wesoło i się będzie działo. Już widzę, jak kajak mojej pani jest rzucany na lewo i prawo. Zaczynamy. Mimo iż jesteśmy między wyspami, to wieje. Wieje mocno. A jeszcze teraz będziemy wypływać na jeszcze większy otwartą wodę. Plusem jest to, no i taki był plan, że będziemy wiosłować z powrotem z wiatrem. Ale miło patrzeć, jak nawet motorówki męczą się pod wiatr. Fal nie ma, bo jesteśmy między wyspami, to bez znaczenia. Ale wieje. Spróbuję wam na mapie pokazać, gdzie jesteśmy.
1/4 drogi za nami. Chyba 1/4. Przynajmniej planowanej. Trzymamy się prawej strony, tutaj tak mocno wtedy nie wieje. Przyjemnie się płynie. A jest ładnie. W powrocie będziemy po lewej stronie, więc będzie wiało w plecy, będzie spokojniej. Jest ślicznie. To mogę zapewnić, że jest ślicznie. Lubię. Pa, tam sobie baktumy grzeją. No, ja wiem, my płyniemy na jeszcze płytsze.
Genialnie. Genialnie. Jaka wizura w wodzie w ogóle.
Oj, a ja tu kamień. O. Powiem tak. Aleśmy miejscówkę znaleźli. Ale woda zimna! Czujesz to?
Potem czuć ten ból taki kajaku nagle, nie wiem.
Właśnie ja w kajaku czułem, że ciepła była. Wysoka plaża jest i ciężko się wypływa.
O.
Miejscówka cudo. No lepszej sobie wymarzyć się nie dało. Miejsce pod namiot w ogóle bajka.
Fajne.
Miejsce pod namiot bajka.
W wielu poziomach tak.
O! To jest ten dźwięk, co był jak płynąłem koło wyspy, tylko trochę mocniejszy. Bo ta wyspa długa. No. To fajnie z daleka wygląda, jakby to były takie góry obśnieżone.
No.
Wiatr jest coraz mocniejszy, a teraz wypłyniemy jakby na otwartą wodę, więc będzie wiało w plecy, nie powiemy ani słowa, bo nie będzie słychać. Było przepięknie. Chyba najpiękniejsze miejsce, w jakim byliśmy, co? Ewidentnie. Jeśli o kajaki chodzi. A docelowo mieliśmy być tutaj, na takim mostku, ale nie byliśmy, bo zajęty. I cieszymy się. Ej! Cóż za prąd! Uhuhu. Dajesz, dajesz. No czuć, bo płyniesz w prądzie. Tu się woda wlewa. To czuć.